Przodu.
No dobra, już nie byłam.
No, przyszedł, jakby się zahaczyłem, przełożyłem.
Tak. Słuchajcie, zalicza również skok tygrysi. Jeśli umiecie zrobić skok tygrysi, to znaczy skok i, i przewrót.
Co to?
Ja to tego nie zrobię.
A ja właśnie to chciałem zrobić. Takie będę robił.
Tak, ja tego nie zrobię ze względu na swoją dużą masę bez materaca, ale w dzieciństwie na trawę tak szło.
Jeszcze możesz mi zrobić uszy, dołączysz do mnie Janka. Na, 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 na.
Tak, dobrze.
Ale będę chciał się poprawić.
Ja też zrobię uszy.
Szyja była na pewno.
No możesz, możesz się poprawić.
Muszę chwilę.
Się poprawić.
Dobra, odpuść kostki,
Ty robisz też?
To ja do dołu jestem.
O, woda! Byłeś. Chcesz się poprawić? Kto chce wodę?
Ja.
Za darmo! Jest runda poprawkowa druga, okej?
łydki,
Ej, nie kolana. Ale nie teraz. Ja nie mam kolan. Masz kolana.
kolana.
Będzie, a to jest runda poprawkowa teraz, można sobie robić poprawki.
Ale jak już wszyscy się bawili, ci, którzy to, to chcieli się bawić. Tą zabawę macie na zawsze, gumę wam nie zostanie. O!
<laughs> Ej, on...
Nie, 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 bo to, to, to słuchajcie, teraz wy robicie, zaliczacie mu, czy nie zaliczacie?
Było.
Dobra.
No weźcie, to jest już wyżej. Tak, a to nie poczekaj. Było.
Tak, dobrze. Uważaj, żeby nie uginać rąk, jak robisz gwiazdę, bo zaliczysz, zaliczysz głową o ziemię. Tak, dobrze.
Ej, no to fajne.
Ej, ale to jest...
Paszki.
Tak, wejść i tak się skoczyć.
Teraz inaczej.
To można tak zrobić, to można oszukać system.
A jeszcze zrobić coś
Tak, bardzo dobrze. Dobra strategia, wysoko, szyja.
Robisz hop i tak łum.
Im wyżej wyciągniesz nogi do góry, tak, tak.
Ale to potem to, to gum. Brawo!
Zobaczcie, jak wam szybko, jak wam szybko, błyskawicznie przybywa zręczności przy takiej zabawie. Genialne. To jest właśnie. Dobra, koniec, doszedłeś do końca, zaliczasz do dogrywki. Karolina już była. Kto jeszcze nie był?
Ale
Ja, ale szyi dużo
Wszyscy byli?
on też już był.
dziecka.
Tak, wszyscy byli?
Tak.
Ja, ja, ja jestem za Karoliną.
A ciebie?
Nie zatrzymujesz na chwilę.
Tak, tak, to, ale chwileczkę kogoś mniejszego, jak ja stanę jako słup, to będzie za wysoko.
Oh my god.
I mam pytanie, robi teraz runda poprawkowa i na...
Karolina teraz ty. Nie, teraz Mania. Mania.
Nie, jeszcze,
Mania.
A, Ja już w ogóle nie.
no, nie pamiętam imienia. Kostki, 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 hyc, dobrze.
Trzecia mogę na lampę?
Yy, łydki,
I nie wszyscy muszą się poprawić, pamiętajcie, że już zalicza przejście do finału.
kolanka,
Zaraz. Chciałam się jeszcze spróbować.
tak.
Chciałam po powiedzieć szyję.
Ja mam, ja mam szyję, też wystarczy.
Dobrze.
Ale chcę zrobić fajne finałami.
P D.
Finały będą o tak, tak.
Był skok.
Gdzie teraz?
Tak, musi być coś na kształt skoku, to, to nie może być krok. Chociaż możecie sobie ustalić, tak, był skok. Ja moim zdaniem to, to wy, właśnie na, to, na tym to polega, że dorośli się mają nie wtrącać, to wy ustalacie.
Ale to można być system wejść w tą, wejść w tą no, przeskoczyć.
Więc to wy zaliczacie albo nie zaliczacie, a dorośli sobie po prostu siedzą, patrzą i się cieszą. Albo się martwią, albo się o was boją i to jest właśnie... A to jest, to było...
To już chyba nie.
Nie.
Dobra, to wy da...
Zahaczyłam.
Nie, ale to, to po prostu tak zrobię.
Ale
To dajcie jej poprawić, dacie jej poprawić?
Przeszła, przeszła. Przeszła.
To było przejście, musisz zrobić coś, co, co będzie przypominało skok, czyli w, w którymś momencie obie nogi muszą być ponad
Możesz, możesz jeszcze raz.
Że tak i, i tak zrobić.
ziemią. Tak.
No dawaj poprawkę jeszcze raz. No dobra, kto teraz?
Mm.
Jeremi, nie tak będzie. A kiedy, kiedy będzie finał tych, którzy do, do, do
I, Karolina i później ja.
Czyli jeżeli robisz to z takim
Po, po mnie.
Ale ty już robiłeś.
dużym, przepraszam,
Nie,
Ale ja
wykopem,
uszy tylko! A
te...
to w którymś momencie musi być podskok.
no tak.
O, patrzcie, mimo swoich lat pięćdziesięciu udało mi się robić na poziomie, zrobię na poziomie pasek.
Nie zakładasz tak, ale pani ma pięćdziesiąt lat, tak? Muszą być dwie nogi na powierzchni ziemi.
Co? Tak. I teoretycznie nie powinnam się bawić w takie rzeczy, które mogą mi przyprawić.
Ale równo w tym roku ma pani pięćdziesiąt?
Co? pięćdziesiąt pięć.
Ja próbuję się A, bo tata ma w tym roku pięćdziesiąt.
Mhm.
Twój tata?
No.
Mój tata w tym roku miał już czterdzieści dziewięć. A mama czterdzieści osiem.
Może jest. Ej, ja tylko to jest trudne, żeby przełożyć tą nogę. A twój tata jest nauczycielem?
Tak? Słuchaj, złap się za tą nogę i ją wyciągnij do góry.
Mi siostra, nie, mi siostra mówiła, że jak jest pan nauczyciel tutaj już nie zrobisz
Tak, tak. I teraz przeskok. Tak. Moim zdaniem jest, jest, jest zaliczająco.
Nie, nie.
tego,
No, teraz to już musisz...
Pan Stasia jest bardzo miły.
Tak się zrobię.
Kombinuj.
No.
Chyba że gwiazdę.
Ej, już zrobiła szyję?
No to już. Nie.
Okej. Teraz będzie szyja, później uszy.
Dobra.
Dziecko.
Bez problemu.
Ja włączyć piekarnik z jedzonkiem dla nich, z obiadkiem, dobrze?
Słuchaj. E, tak. E,
A mogę zrobić?
Ej, ale to można...
Zrób tak.
Pyszno.
No, no, zanurkuj.
Ja wiem. No zanurkuj.
O, to pierwszy.
No i co?
Ale dostaniesz na rękę.
Albo zrób gwiazdę, no. Cokolwiek.
słuchajcie, a gdyby ona zrobiła tak i potem fikołka, to byście jej zaliczyli?
Tak.
Tak.
Dobra, to spróbuj.
Nie zaliczymy, jeśli to jest dowolny sposób.
No nie, <laughs> ale to będzie to.
Dobra, może być.
Czy to się liczy, czy, czy, czy a to wy decydujecie, czy jest
Ale to każdy może się. No dobra, niech ci będzie.
Liczy się, ale to był spryt.
dostatecznie trudne?
To był spryt, nie oszustwo, tylko spryt. No, liczy się, liczy się. No to weź odwrotnie. A no, przejdź pod.
I w którymś momencie musi być coś na kształt skoku. Dobrze? Ja moim zdaniem jest w porządku, ale to wy decydujecie.
Teraz, teraz Karolina, a później ja.
Nie, później ja. Człowieku, to jest taki sukces.
Nie wiem.
To będzie chciał się poprawić.
Łydki.
Ej no! No.
E, Jeremi, e, kolana.
Nie kolana, nie kolana, bo nie robię.
Już. A, nie zrobił łydek, dobra, to łydki.
Tak, to się chyba szyję. A już uda się szyję?
E, kolana.
Nie.
Nie, właśnie przy szyi wymiękł. Nie wymiękłeś, tylko, tylko gdyś zrobić gwiazdę, to by ci się udało.
E, tak, e, e, zrobiłeś ten, e, skusiłeś.
No wiem, ale nie. Chcę normalnie zrobić sprawiedliwie.
E,
No dwie to nie jest, nie jest.
tak, dobrze, przeszedł.
No.
Pas.
Ale mi chyba cudem się udało.
No to, no nie wiem. Czwarty.
Dobrze, to pas. E, no dobra, to spróbujemy, to na poziomie szyi jesteśmy.
Dobra, dawaj, dawaj.
No dawaj, Jeremi. Dawaj, już ja chcę.
Dobrze, przeszedł, wyżej już nie ma, można jeszcze uszy.
Uszy!
Uszy!
Uszy.
Uszy, o rety. O rety, ale... Odsuwać się, odsuwać się. Ja nic nie wiem. Jestem barierką, jestem barierką.
Ja wszystko będę wyszło.
No i już na uszach.
Teraz ja.
Czyli bijesz Karolinę.
Ej, przeszedł, dlatego że jest...
Ja mogę być to.
Kolana. Ale pan No. No. Nie, jeszcze nie.
Inne. Prawie nowe.
Zosia, to były łydki teraz.
O wiele inne. No i to też mi te kieszenie takie same.
Ja już przechodzę do gwiazdy.
No dobra.
Nie.
No to, no to masz, nie odróżniasz koloru.
Przeleciałbym to bardzo. Kto umie robić gwiazdę, ten przejdzie.
Tak.
Dobra.
Bo to jest tak.
Dalej. Czekajcie, może zdejmę zegarek teraz.
Tak, tak, tak.
Ja jest ale najpierw identycznie.
To, co ci przeszkadza, to sobie zdejmij.
Tego nie się nie sprzeda. Poproszę tak. Poproszę, żeby to nie sprzedało. Wycena!
Tak.
Dlatego muszę zrobić.
Ale
Ale, tak, dobra, na, do, do, na, do pach.
I don't want.
Dobra, y, czy liderki, czy tam ten doping, proszę, przeszedł. Ta, przeszedł.
Ale no dobra.
Na szyi.
Dobra, dalej. Dajesz, bo
Janek, Janek, we were, we were, Janek, Janek, we were, we were, Janek, Janek, we were, we were, Janek.
Przeszedł. Uszy. Uszy.
Ej, Jeremi, Jeremi.
Janek, Janek, Sigma jest, na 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 na
Na, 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 na.
Dobrze, przeszedł. Słuchajcie, do końca przeszedł.
Fajnie,
Ej, no teraz.
Kostki.
bo Czopek był, a ja w ogóle nie byłem.
A może później?
Dobra, nie,
A później zróbmy tak
A ja byłem w kolejce.
to, to już, ale nie, ale jak ktoś nie był, to, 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 to przed tobą, no bo już byłeś.
Zasiek, a dlaczego ty jesteś sam?
Dobra, zróbcie mu miejsce, zróbcie mu miejsce.
Odsunąć się.
Zróbcie mu miejsce.
Odsuwamy się.
Ała, noga mnie boli.
No dobrze.
Dobra, to łydki, łydki teraz.
Dawajcie tam dogrywkę. Biorą udział ci, którzy mieli już uszy, szyję albo...
Jeremi!
Ja uszy zrobiłem.
Tak, na dogrywce będą, będzie uszy, szyja, no to łydki,
Jeremi!
Łydki, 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 łydki.
łydki.
Ja uszy zrobiłem. No.
Łydki, e, kolana.
Czyli ty i ja będziemy mogli na razie zrobić, prawda?
Kolana.
Ale ty już nie zrobiłem.
E, e, uda.
Ale robiłem, ale zrobiłem jakby szyję też się liczy.
P D, uwaga, zaczyna być trudniej. Tak, pięknie. Pas.
Ja już robię.
Ja bym zrobił...
Odsuńcie się, żeby on, żeby on miał tutaj. Tak! Wow, to był ten.
Jest, jest skoku, tak jak mówił.
E, pachy.
Jeżeli teraz się uda, to po prostu... Ładnie się zgotuje takie?
E, tak, przeszedł obydwoma nogami, okej, to jest tak. No i szyja.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Jeremi, nie zmniejszaj!
Na, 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 na.
Tak.
Dobra.
Na pewno ja byłam na
Nie, nie,
Nie.
nie udało się, ale jeżeli się uda, to będziesz, to będziesz taką głowę można postawić.
Uuu, moim zdaniem przeszedł.
Przeszedł, przeszedł.